Hej, cześć, witam was w kolejnym odcinku z gry Witcher 2. No i zachęcam do oglądania i zostawienia łapki w górę.
Cholerne pochodnie mogą mnie zobaczyć.
Bij mutanta!
A jak jeszcze raz dostanę grochówkę na obiad, to się pożygam.
No co jest?
Dobra, strażnik leży, zaczynamy.
Nie słyszycie mnie? Więzień uciekł!
Trzymajcie mnie, bo go uduszę.
Straż!
Miała być mapa?
Gdzie oni się podzieli?
Nie. Dziara pierwsza klasa.
Straż tutaj!
Miałem dać się zamknąć i zamknęli mnie, więc o co chodzi?
Wytłumacz Głąbowi, bo ja nie mogę.
Dobra, po kolei. Po pierwsze, tatuaż z planem lochu nie powinien otaczać przebitego serca z napisem matka.
No co?
Siekać zbiega, chłopy!
Zły przykład, robaczku!
Spokojnie, Arian.
Co tu robisz?
A jak myślisz?
Za co cię zamknęli?
Zabiłem Foltesta. Podobno.
Szkoda. Miałem nadzieję, że zrobię to osobiście. Słyszałeś coś o mojej matce? Foltest nie uczynił jej krzywdy?
Foltest kazał niebieskim pasom strzec jej jak oka w głowie.
Skurwiel. Powinien ją chronić ktoś szlachetnie urodzony. Baronet co najmniej.
Musimy ratować życie.
Dla mnie honor jest ważniejszy od życia.
Co chcesz zrobić?
To już nie twoja rzecz. Najpierw musimy się przedostać do składu Oliwy. Stamtąd można się wydostać na zewnątrz. Musisz mi pomóc. Brakuje mi sił. Poczekam tu. Wróć, jak oczyścisz przejście.
Ty kurwi synu, chuju jebany! Pierdol się pojebie, chuj ci w żyć! Matka jebca, chędożon zajebiec! Słyszysz, ryj ci rozkurwie!
Jesteś za wcześnie. Masz wizytę dopiero jutro.
Będziesz musiał załatwić mnie poza kolejnością, bracie.
Co jest? Konia morda!
Wytłukę z ciebie resztki pigmentu. Źle ci tu było?
Pomóż mi wstać. Teraz schodami na górę. Tędy. Drugie drzwi na lewo to skład Oliwy.
Chodź ze mną. Tu nie masz już nic do zrobienia.
Mylisz się. Mam jeszcze wiele do zrobienia.
Sam?
Nie będę potrzebował niczyjej pomocy.
To twoje ostatnie słowo?
Żegnaj, Wiedźminie.
Stój! Wiedźminie! Mówią, że zabiłeś króla.
Nie, nie zabiłem.
Wierzę ci.
No cieszę się. Głupio by wyszło, gdybym musiał cię teraz zabić. Rębacze przeżyli szturm?
Piją na umór od 2 dni.
Jestem ci coś winien.
Nie jesteś.
W czasie szturmu wpadliśmy w kocioł. Wiesz, jak się rycerstwo zablokuje w ciasnym przejściu, ruszyć się nie ma gdzie, z tyłu napierają, z przodu stoją, z góry sieką halabardami. No i zgnietliby mnie, gdyby nie pancerz. Poza tym z 10 razy dostałem po hełmie. W uszach mi dzwoni i żygam cięgiem. Ale żyję.
Do wesela się zagoi. Byłeś z rębaczami, gdy wpadliście w pułapkę wiewiórek?
Byłem.
Zdzieblarz mówił, że Scoia'tael byli wyjątkowo zajadli. Zauważyłeś jakieś znaki szczególne? Rozpoznałeś komando?
Nosili maski oddziałów specjalnych, jak trofea. I ciągle wrzeszczeli Iorweth.
Skąd tam się wziął smok?
Nie mam pojęcia, ale ocalił nas. Elfy przestały strzelać. Więcej nie wiem, bo uciekaliśmy, jakby nas sam diabeł ścigał. Weź to. Zdzieblarz kazał mi się tego uczyć, ale to nie dla mnie. Nie będę łowcą smoków. A tobie może się przyda.
Pora na mnie.
Grobli pilnują strażnicy. Nie prześliźniesz się.
Odciągnij ich.
Mhm, ale pamiętaj, jeśli dojdzie do walki, nie licz na mnie. Może nawet staniemy przeciwko sobie.
Oby nie, idź już.
Daj mi chwilę. Morderca króla uciekł! Odetniemy mu drogę! Poprowadzę!
Dobra, idziemy.
Geralt, tutaj!
Nie musiałeś podpalać zamku. Miałeś się przekraść, a nie przerąbać przez całe cholerne więzienie.
Zostawiłeś mi klucz do kajdan, a nie czapkę niewidkę. Triss, wszystko w porządku?
Nie jestem już królewską doradczynią. Straciłam urząd, dom w Wyzimie, wiedźmińska kochanica, dziwka królobójcy. Tak się o mnie teraz mówi.
Ludzie gadają, co im się każe.
Wiem, ale...
Znajdziemy królobójcę, wtedy inaczej zaśpiewają. Roche o to zadba. Mylę się, szpiegu?
Nie jestem szpiegiem. Ale z grubsza racja. Bezkrólewie to bezprawie. W Temerii rządzą teraz gnidy pokroju barona Kimbolta i Maravela.
Tylko stary Natalis może zaprowadzić porządek.
Natalis jest daleko stąd. Poza tym nie ma szans na koronę. Zbyt nisko urodzony, nie to co Kimbolt.
Nie czas na polityczne dywagacje. Dowiedziałeś się czegoś o królobójcy?
Tydzień temu mój informator z Flotsam przesłał wieści. W towarzystwie Iorwetha widziano wielkiego, łysego mężczyznę, którego wygląd zgadza się z twoim opisem.
W takim razie Flotsam. Jak długo potrwa żegluga?
Kilka dni. Faktoria leży w lasach na granicy z Aedirn. To terytorium Iorwetha. Gotowi?
Ruszajmy. Tris, zejdźmy pod pokład.
Tak?
Zajmiesz się moimi ranami.
Mhm.
I opowiesz mi o Yennefer. Wszystko. Ze szczegółami, nawet tymi, o których wolałabyś nie mówić. Nawet tymi, które mogą boleć.
Wszyscy na pokład! Uwaga na cumach! Chronić burtę!
Suma klar, kapitanie!
Honor to jednak zabawna rzecz. Honor nakazał Arianowi podjąć nierówną walkę z potęgą Temerii. Gdy został pokonany, Honor ugiął kark Ariana, by ocalić życie jego ludzi. Lecz ten sam honor nie pozwolił mu ocalić samego siebie.
Podejrzewam, że nie jest na tym świecie łatwo, jeśli przylgnie do ciebie miano królobójcy. W dodatku komuś takiemu jak Geralt. Cóż za wyjątkowy pech. Znam go od dawna i wiem, że królowie, dwory i polityka obchodzą go tyle, co zeszłoroczny śnieg. Ale hej, nie zawsze dostajemy od życia to, co chcemy, prawda? Czasami przyjdzie nam przestawać z osobnikami tak odpychającymi, jak Vernon Roche. Cóż, nie będę się tłumaczył. I ja miałem swoje powody. Rejs do Flotsam upłynął Wiedźminowi na rozmowach. Długimi wieczorami, gdy woda chlupotała za burtą, Triss opowiadała zapomniane historie o dziecku niespodziance i trudnej miłości łączącej go z czarodziejką Yennefer. Historię życia, któremu odebrano. Nudzę was? Nie odkładajcie tego dzieła, moi drodzy, albowiem za chwilę ktoś zupełnie wyjątkowy pojawi się na szubienicy.
Schowaj broń, elfie. Przyszedłem porozmawiać. Ukłoń się, stoisz przed koronowaną głową. Należała do jego wysokości Demawenda, jaśnie oświeconego pana Aedirn, suwerena Doliny Pontaru i tak dalej, i tak dalej.
A ty kim jesteś?
Przyjacielem nieludzi. Mam propozycję.
Mów. Szybko i konkretnie. Za chwilę wróci krabopająk. Czego chcesz?
Do tej głowy może dołączyć jeszcze kilka. Również w koronach.
Mów dalej.
Na początek Foltest, ale potrzebuję pomocy, ledwo uszedłem obławie w Aedirn. Przydałby mi się dostęp do waszej sieci kryjówek, szlaków i w końcu wsparcie samych Scoia'tael. Nie chcę złota. Sława zabójcy również mnie nie interesuje.
To dlaczego chcesz ich zabić?
To długa historia. O, twój podopieczny dopadł Neckera. Pora iść. To jak, elfie, dogadaliśmy się?
Flotsam powinno być za cyplem. Pójdziemy plażą.
Pójdziemy? Znaczy kto?
Ty i ja. Rekonesans.
Idę z wami.
Lepiej nie. Może być niebezpiecznie. Nie wiemy, jak nas przyjmą.
Właśnie dlatego nie puszczę was samych. Ktoś musi się o was zatroszczyć.
Co jest? Okres ma?